Implozja naftowa Rosji nie została odroczona przez wojnę w Iranie. Aktualizacja programu jądrowego w Polsce nastąpi po wakacjach. Flota widmo Rosji zyskuje eskortę wojskową. Jest 24 czerwca 2025 roku. Nazywam się Wojciech Jakóbik, a to jest codzienny przegląd informacji sektora energetycznego i paliwowego Energy Drink. Zapraszam.
Partnerem kanału Energy Drink jest Orlen.
Zaczynamy jak zawsze od informacji dnia. Implozja naftowa Rosji, na którą nie pomogła wojna w Iranie. Chociaż nowy konflikt na Bliskim Wschodzie podnosił okresowo cenę ropy i przychody Kremla, to może nie uchronić go przed implozją naftową Rosji. Budżet rosyjski korzystał na podwyżce cen ropy związanej z wojną Izraela i Iranu, w którą włączyły się USA. Jednak ewentualny sukces Amerykanów może spowodować nowy spadek cen i problemy gospodarcze Kremla. Minister spraw zagranicznych Iranu udał się 23 czerwca na konsultacje do Moskwy w sprawie wspólnych zagrożeń. My i Rosja zawsze mieliśmy wspólne obawy, niepokoje i oponentów, powiedział minister spraw zagranicznych Iranu Abbas Arakci w Moskwie. Warto przypomnieć, że Moskwa potępiła zaangażowanie USA w atak na Iran we współpracy z Izraelem. Ukraina ostrzega, że Teheran wspiera inwazję rosyjską na jej terytorium, m.in. poprzez dostawy dronów Shahid. Mimo to Rosjanie nie obiecali oficjalnie wsparcia Iranu wobec ataku Izraela oraz USA innego niż dyplomatyczne. Tymczasem Teheran dokonał odwetu na Ameryce poprzez nieszkodliwy atak na jedną z baz w Katarze. Prezydent USA Donald Trump zapowiedział, że konflikt zakończy się 24 czerwca, a negocjatorzy amerykańscy ustalili warunki zawieszenia broni z Izraelem oraz Iranem. Irańczycy przyznali, że jeśli Izrael zakończy ataki, nie będzie dalszych odwetów. Ropa naftowa odpowiedziała istotnym spadkiem wartości. Brent kosztował 24 czerwca o 6 rano niecałe 69 dolarów za baryłkę. Rosyjska Urals kosztowała 65 dolarów na spocie w Europie. To spadki o około 10 dolarów względem szczytu wywołanego eskalacją. Taniejąca ropa to zaś jeden z głównych powodów problemów ekonomicznych Kremla. Gospodarka Rosji jest na skraju recesji, powiedział minister rozwoju gospodarczego Maksym Reszetnikow na forum ekonomicznym w Petersburgu. Postrzeganie rosyjskiej gospodarki jako opartej na surowcach wyraźnie się zdezaktualizowało, przekonywał zaś Władimir Putin. Jednakże budżet z 24 roku był finansowany w 30% ze sprzedaży gazu i ropy.
Bank Finlandii szacuje, że przychody budżetowe w 2025 roku w Rosji mogą być o 30% niższe przez spadek cen ropy naftowej. Baryłka rosyjskiej Urals notująca w czasie ataku USA na Iran nawet 78 dolarów spadła do około 69 dolarów i niżej. Nowe sankcje mogą dodatkowo ograniczyć zarobek Kremla, a przez to według Banku Finlandii obniżyć wzrost produktu krajowego brutto o 1%, redukując także przychody z innych sektorów gospodarki. Ukraińcy liczą na to, że w koincydencji czasowej ze szczytem NATO w Hadze zaplanowanym na 24 i 25 czerwca dojdzie do wzmocnienia sankcji wobec Rosji. Współpraca Rosji z Iranem może być kolejnym argumentem. Europejczycy są gotowi obniżyć cenę maksymalną dostaw ropy z Rosji w ramach sankcji G7 z 60 do 45 dolarów. Parlament USA ma większość niezbędną do wprowadzenia nowych restrykcji, w tym cła 500% na baryłki rosyjskie. Wszystko zależy od współpracy Donalda Trumpa. Według doniesień Politico prezydent USA zamierza odwrócić uwagę od porażki w rozmowach na temat pokoju na Ukrainie z Rosją i z tego powodu może nie odbyć się szczyt NATO-Ukraina, a wizyta prezydenta Wołodymyra Zełenskiego stoi pod znakiem zapytania. Powód to fakt, że Rosja odrzuciła propozycję bezwarunkowego zawieszenia broni złożoną przez USA oraz Ukrainę Kremlowi 2 miesiące temu. Trump groził z tego tytułu sankcjami, których dotąd nie wprowadził, tłumacząc się potrzebą czasu na namysł. Bank Finlandii ostrzega, że Rosja może w ostateczności uciec się do banku centralnego i finansować dalej wojnę pomimo presji inflacyjnej. Przywództwo rosyjskie w tej chwili nie mogłoby być mniej przejęte takim scenariuszem, bo priorytetem ekonomicznym jest wysiłek wojenny, czytamy w analizie banku. Z tego względu istotnym elementem oprócz sankcji Zachodu jest wsparcie Ukrainy w celu odparcia inwazji rosyjskiej. To oprócz restrykcji sposób na zatrzymanie ambicji imperialnych Kremla zagrożonych przez implozję naftową. Co dalej? Senator Lindsey Graham zaapelował 22 czerwca na antenie CNBC o jak najszybsze przyjęcie ustawy o nowych sankcjach wobec Rosji, deklarując, że popiera go 84 przedstawicieli Izby Reprezentantów. Nie wiadomo, czy temat nowych sankcji wobec Rosji zostanie podniesiony na szczycie NATO w Hadze. Ma on być wyjątkowo krótki, także na życzenie Donalda Trumpa. Czas na pozostałe wieści, na początek z Polski. Komisja do Spraw Energii, Klimatu i Aktywów Państwowych zajmie się dzisiaj projektem ustawy o zapasach ropy, gazu i paliw w pierwszym czytaniu. Aktualizacja atomowa po wakacjach. Projekt uchwały w sprawie aktualizacji programu budowy elektrowni jądrowych w Polsce jest już w wykazie prac rządu. Termin przyjęcia zaplanowano na trzeci kwartał 2025 roku.
Będziemy jeszcze bardziej wspierać autokonsumpcję prosumentów. To kluczowe dla zwiększenia efektywności ekonomicznej, zwłaszcza tych instalacji, które pracują w systemie net billing, zadeklarowała minister klimatu i środowiska RP. Teraz wieści z Europy. Ministrowie spraw zagranicznych krajów Unii omówili zagrożenie blokadą cieśniny Ormuz przez Iran na ich posiedzeniu 23 czerwca. Zaapelowali o rozwiązanie dyplomatyczne wojny z Izraelem pozwalające uniknąć eskalacji. Niemiecki oddział ArcelorMittal porzucił plan produkcji zielonej stali w Niemczech. Uznał dwa projekty tego typu warte razem 2,5 miliarda euro za nieopłacalne ekonomicznie w trudnych warunkach rynkowych. Strategia przemysłowa Wielkiej Brytanii zakłada obniżkę cen energii poprzez spadek składowych ceny jako opłata na rozwój odnawialnych źródeł energii. Polska rozważa podobne rozwiązania. Dwa tankowce floty widmo Rosji objęte sankcjami miały być eskortowane przez okręt wojskowy przez cieśninę La Manche od 19 czerwca. Ukraiński Naftogaz wygrał arbitraż w Szwajcarii z rosyjskim Gazpromem, który musi zapłacić 1,37 miliarda dolarów za brak płatności za dostęp do gazociągów od maja 2022 roku. Potrzebujemy nowych i surowych sankcji nałożonych na rosyjską gospodarkę i dochody z ropy naftowej, a także sankcji wtórnych na tych, którzy wspierają rosyjski wysiłek wojenny, zaapelował MSZ Ukrainy przed szczytem NATO. Jeszcze wieści ze świata. Fotowoltaika pomogła w akcji Ukrainy w głębi Rosji. Operacja Pajęczyna udała się m.in. dzięki autonomicznemu źródłu zasilania dronów z pomocą paneli fotowoltaicznych. Ukryte w fałszywych instalacjach zaatakowały strategiczne lotnisko w głębi Rosji. Oczywiście drony, a nie panele. Chińskie BYD zalewa Brazylię tanimi samochodami elektrycznymi. Ten kraj rozważa wprowadzenie ceł w celu uniknięcia upadku rodzimego przemysłu automotive. Gubernator Nowego Jorku zapowiedziała, że chce budowy gigawata energetyki jądrowej na północ od miasta. Wciąż szuka partnerów i lokalizacji do tego projektu. Ślub miliardera Jeffa Bezosa w Wenecji wywołał protesty aktywistów, m.in. Greenpeace. Jeśli możesz wynająć całe miasto, możesz też płacić wyższe podatki, napisali na transparencie. To wszystko w materiałach przygotowanych dzisiaj. Następne oczywiście już jutro, więc zapraszam Państwa serdecznie. Do zobaczenia. Do usłyszenia.
Partnerem kanału Energy Drink jest Orlen.